Jaki wygodniuśki. Oj, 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 oj. Free fly friendly. Tak, no.
I think we can go to the
Okej. 100 kg. Boczny wiatr, a raczej trochę tylny wiatr. Bardzo ładne lądowanie, w sensie mięciutkie, także spadochronik polecam. Miękkie otwarcie, dobre w sterowaniu, lata z daleka, bo to firma glaciarska. Po prostu może być wasz. To cudeńko. Muchy, spieprzać stąd! To na sprzedaż. Wypad, wypad, wypad stąd, wypad, wypad muchy.
Do sprzedania jest zestaw, który jest nowisieńki, ma 32 skoki. Automat jest z listopada zeszłego roku. Cały zestaw jest z 2018 roku. Nie będziecie mieli problemów z automatem aż do 23 2023. Pokrowiec produkowany w 2018 roku w sierpniu. Zapasowy spadochron to PDR 160 wyprodukowany w maju 2018. Automat jest z listopada. Czasza jeszcze jest crispy, bo ma wykonanych dopiero parędziesiąt skoków, może kilkadziesiąt skoków, natomiast wszystko z nią jest na tyle w porządku, że przypuszczam, że się namęczycie z jej układaniem. Chociaż dopasowanie do paczki jest prawidłowe i jeżeli ktokolwiek poświęci chwilę uwagi, to na pewno będzie wszystko prawidłowo. Stan linek jest nienaganny, dlatego że to wszystko jeszcze jest młode i świeżutkie. Nawet po łącznikach widać i na linkach przy łącznikach oraz po stanie sterówek, że spadochron praktycznie nie był skakany, zresztą dlatego musi wyjechać z naszej stajni. Te wszystkie dodatki, takie jak kordura w kolorach camo, to, że jest stainless steel, metal, który jest użyty do produkcji, to wreszcie, że jest regulowana uprząż. Zobaczcie, że w ogóle nie jest poniszczona, jeżeli chodzi o kwestię tasiemki, która zazwyczaj w tym miejscu uszkadza pokrowiec. Nie zdążyło się pouszkadzać. Jest też przygotowane, jest to wszystko free fly friendly. Macie dodatkowo gumkę zabezpieczającą, żeby wam się nie... O, a taka radość właśnie jest. Można to kupić już teraz za 5500 euro.